Witam wszystkich, tutaj Bawcie 881 w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Pokemon Blue. A więc tak, w poprzednich odcinkach pokonaliśmy majstra i rozgromiliśmy tutaj tych dwóch osobników oraz pokonaliśmy Empty Moon. W tym odcinku zajmiemy się rozgromieniem liderki Misty i najpewniej przejdziemy Empty Nugget. Wbiłem jeszcze jeden level evni w niemu. I zacznijmy Mordor. Proszę, żebym zmienił Pokemona. Jest, na szczęście. A więc tak, najpierw użyjmy Later. Ponieważ w najbliższej przyszłości mniemam, że użyje on X-Defense. <laughs> Ale Mordor. Właśnie o tym mówiłem. Okej, kolejny przeciwnik z głowy. Teraz właśnie chluba Misty. Jakim jest Starmie. Nie, nie chcę zmienić. Mam nadzieję, że pokonam Starmie moim, to jest facet. Later. Uuu, dobrze, używaj słabszych ataków, używaj słabszych. Zniszcz go, proszę. Zniszcz go, zniszcz go! O, to będzie ciężko. Już fakt, że nie mam potionu. Okej. No to mam przerąbane. Jeszcze critical. No to został mi Grid. Take all. Critical. Tail Whip. Postaramy zmniejszyć defensywę. I teraz... Tak, używaj ataków fizycznych. I tako, hura, jeśli nie walnie krytyka. Ui, pokonaliśmy! A, kursor. Dobra, trochę nieuczciwie zdobyty poziom przez Grida, ale...
Okej. Zdobyliśmy odznakę, dzięki której Pokemony do 30 poziomu będą nas słuchać oraz będziemy mogli używać kata. Okej. I dostaliśmy TM11, jakim jest Bubble Trim. Bubble Stram. Jak go zaraz nauczymy mego Grida. Oka, i jeszcze coś. W Pokemonach może poznać ten atak. W Pokemon Fire Red i Leaf Green tutaj nie dostajemy Bubble Tram, tylko jak się ten atak nazywał? Nie, do końca tak go chciałem. Ale mówi się trudno. Zrobimy inny myk. Tak. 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 I bubble. Dobra, wiem, że trochę marnotrawstwo, ale mówi się trudno. Mógłbym w międzyczasie nauczyć evni, ale mówi się trudno. To lecimy z tym tematem. I rozdupczymy teraz załogę z Empty Nugget. Z Nuggetsów. Nugget Bridge, o! I złapiemy zaraz kolejnego Pokemona do naszej kolekcji. Którym będzie, już wam mówię. Okej, tutaj się chwalą, że oni są tym wielkim Nugget Bridge. Okej. To jest numer 4. Focus Energy. Nie, to zwiększa poziom, szansę na krytyka, ale nie chcę jeszcze. I jest zaraz... Właściwie już. Nie wiem, że mieliście napisać, ale mówi się trudno. Empty Moon. Able. I z tego staje się tym.
Nidoking! Evni Evolution w Empty Evni Trash. Tak. Który ruch ma być zapomniany? Potion Sting. Jedyny trujący atak trującego Pokemona. No. I pokażmy umiejętności naszego Evni. Jak widzicie, ma bardzo dużo ataku, bo aż 51. Oraz zdobył kolejną typ drugi, jakim jest ziemny. I teraz sprawdzimy go w praktyce. Chwali się, że jest numerem 3 i że nie pójdzie mi z nim tak łatwo. Pokażę wam Trash. Więc Trash jest bardzo potężnym atakiem, lecz on ma pewną bardzo znaczącą wadę, jaką jest, że używa go chyba kilka razy, a później zostaje oszołomiony. O, widzicie? Używa go drugi raz. Bodajże 5 razy uderza, a potem staje się oszołomiony. 5 albo 3, nie jestem pewien. No widzicie, jednym atakiem rozgromiłem 3 Pokemony. To zmieńmy Pokemona z Grida. No znowu ten kursor przeklęty. Z Grida na... Z Evni na Grida frontowego. Numer 4. Okej, to mniej więcej. Zademonstruję Bubble Beam. No i tyle, tak jak pokazywał, jak Misty pokazywała.
To ma taką wadę, że Water Pulse, jaki dostaniemy od Misty, jeśli gramy w Pokemon tej drugiej generacji, Pokemon, tak, właśnie, ten Pokemon generacji bodajże trzeciej, czyli tamten, dostaniemy Water Pulse, a tutaj dostajemy Bubble Beam, a Water Pulse może jeszcze nadać konfuzję, a ten miły człowiek chce nas przekabacić na stronę zła i zostać, żeby zostać teamem, żeby dołączyć do Teamu Rocket, temu Rakieta, ale niestety nie ma tutaj opcji tak. Więc musimy niestety go zniszczyć, zanihilować i zrobić mu krzywdę. Okej. Krzywdę. I tego gościa nie radzę wam bić, jeśli gracie w generacje inne, ponieważ on mi się przyda do pewnego sztuczki. A na razie idziemy szukać Pokemona, którego chcę dołączyć do mojej drużyny. Nie jest nim Caterpie na 7. poziomie. Nie jest nim PJ na 12. Nie jest nim PJ na 12. Nie jest nim PJ na 13. Nie jest nim Bellsprout. Nie jest nim Bellsprout. Nie jest nim Metapod. Nie jest nim Caterpie. Mam nadzieję, że można w tej wersji złapać tego Pokemona, którego ja chcę złapać. Jest! Nim Abra na 10. Zrobię save state'a. I mamy tylko jedną szansę, żeby go złapać. Proszę, żeby się udało. Proszę, żeby się udało. I dupa. <laughs> Ja tego Pokebola dokupiłem. To było krótkie cięcie, żeby nie było. Jest! <clears throat> Abra jest naszym członkiem drużyny. I mniej więcej jego opis jest tak, że jest... Używa...
Dobra, nieważne. Kiedyś może przetłumaczę jego opis w Pokédexie. I nazwijmy go P R I D E. Pride. I tutaj kolejny konkurs dla was na kolejne 5 retro punktów. Kim był Pride w Fullmetal Alchemist? Jakie było jego imię? Piszcie w komentarzach. A. No. To już będziemy... O, jeszcze pokażę... Nie, teleport. No, jak już mówiłem, pokażę jeszcze mniej więcej jego statystyki. Jak widzicie, to jest Pokemon bardzo szybki i bardzo duży specjalną atak ma i obronę. I posiadam póki co tylko ruch teleport i będzie tak długo go posiadał, aż go nie wyewoluuje na poziomie 16, czyli będziemy mieli dużo treningu. Aha, no tak, mniej więcej. I tak, to będzie koniec tego odcinka, a wy... To będzie koniec tego odcinka, a w następnym, pokrótce, złapiemy pierwszego legendarnego Pokemona. Spotkamy się z Billem i coś tam jeszcze. Dobra, to będzie wszystko, a wy komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Na razie.